To my wracamy do naszej rozmowy. Nie trzymamy Państwa absolutnie w tej tajemnicy, nie trzymamy dla siebie. Czym jest Bike Watch? No bo skoro dopiero co padło hasło, że jesteśmy w stanie poprawić bezpieczeństwo niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli rowerzystów, właśnie z wykorzystaniem technologii, tak to trzeba określać, rozwiązania.
Można po... Bardziej rozwiązania jest to uzbrojenie w uzbrojenie naszego sygnalizatora, w sumie kosza na śmieci, w dodatkową funkcjonalność, która ma wykrywać rowerzystów na ścieżce zdrowia i dawać sygnał w stronę samochodu, sygnał ostrzegawczy.
Rafał Topolewski. Mhm. I wtedy takie skrzyżowania, które są dzisiaj źle oświetlone, nie do końca czuje się bezpiecznie rowerzysta. Rozumiem, że będą zdecydowanie bezpieczniejsze.
To znaczy na pewno będą widoczne.
Aha.
Nawet jeżeli jest tak, jeżeli jest rowerzysta czy blisko, czy daleko, ten sygnał jest dosyć wyraźny, dosyć mocny.
Dla jednych i drugich.
To jest tak jak z ostrzeganiem na zwykłych światłach, tak? Także kierowca, jeżeli skręca w tak zwany najgorszym, najgorszym momencie w prawo, gdzie nie widzi tego rowerzysty z tyłu lub jest z nim równolegle i nie widzi go w lusterkach, on jest w stanie bardzo szybko zareagować.
Chociaż z drugiej strony dzisiaj mamy systemy, które mają martwe pole nam wykrywać, kamery w lusterkach, które mają pomagać. Ja wiem, jak to jest. Przy rowerzystach to nie zawsze działa.
To nie działa.
Zbyt mała powierzchnia.
Tak, to nie działa to raz, a poza tym no nie, nie ufamy tym jeszcze wszystkim udogodnieniom, zwłaszcza w samochodach.
No dobrze, ale jak mamy zaufać takiemu urządzeniu, które jest w stanie wykryć rowerzystę z ilu metrów?
Z piętnastu.
Z piętnastu metrów?
Tak.
I w tym momencie daje sygnał.
Tak. Daje sygnał do oświetlenia i pięknie naświetla się znak rowerowy, mrugając, że coś jest nie tak.
Kierowca już widzi migający znak, w związku z tym hamuje.
Tak. I wtedy bardzo szybko reaguje.
Dobrze, były robione próby?
Tak.
Z pana udziałem.
Tak.
Jak było?
Fajnie.
Naprawdę?
Fajnie przez chwilę, dopóki nie dojeżdżałem do samochodu, gdzie faktycznie trzeba było zobaczyć to zderzenie, ewentualnie poczuć ten smak, wtedy już było niefajnie.
Ale udało się i wszystkie próby zakończyły się sukcesem.
Tak, jasne.
Kiedy będziemy mieli to tak na szerszą skalę, czyli gminy sięgną po takie rozwiązanie? Bo rozumiem, że to są zwykłe kosze montowane przy skrzyżowaniu.
Tak. One są, co najciekawsze, one są nadbudowane właśnie tą funkcją sygnalizatora, dodatkowo są zasilane energią. Więc gdybyśmy dzisiaj wzięli pod uwagę to, ile musimy zainwestować w zrobienie sygnalizacji świetlnej, bo sprawdzaliśmy, to są dziesiątki tysięcy, to stawiając taki kosz, można powiedzieć smart, załatwiamy sprawę w zaledwie kilku tysiącach. I jest to szybkie, bezbolesne, bez projektowania linii, prądu, czegokolwiek, bez pozwoleń.
Nie rozładuje się, yy, zawsze zadziała, zimą również, przy minus trzydziestu.
Nie. Tak. Tak. Do minus trzydziestu siedmiu spokojnie wytrzymują akumulatory.
A zaraz, zaraz, a ja tak sprawdzę na mapach. A przy plus trzydziestu sześciu, taka temperatura była dzisiaj?
Do plus czterdziestu akumulatory sobie świetnie dają radę.
Nawet. Kiedy będziemy mogli to poczuć, zobaczyć, doświadczyć?
dwudziestego pierwszego września jest premiera. Z racji tego, że jest to wynalazek, jest teraz w biurze patentowym, musimy cierpliwie poczekać.
Dobrze, a potem rozumiem, że trzeba będzie naciskać, żeby gminy to zakupiły i żebyśmy my, rowerzyści, czuli się bezpiecznie.
To znaczy my mamy poczucie takiego spełnienia, że jednak odnaleźliśmy jakieś rozwiązanie, żeby temu zapobiec. Co gminy dalej zrobią? Zobaczymy.
Pytanie, co jeszcze można zrobić, ale o tym jeszcze porozmawiamy.